Oświadczamy, iż nie zgadzamy się z bezdusznymi decyzjami urzędników. Zostaliśmy w tej całej sprawie, my i nasze dzieci, potraktowani przedmiotowo. My, rodzice, nie zgadzamy się z przeniesieniem, a co za tym idzie, z wchłonięciem, likwidacją ośrodka rehabilitacji, z którego korzystają nasze dzieci, do Centrum Rehabilitacji przy szpitalu. Oglądając pomieszczenia nowego centrum, twierdzimy, że nie ma możliwości dostosowania i przystosowania pomieszczeń do potrzeb rehabilitacji naszych dzieci. Centrum było budowane z zamysłem wprowadzenia osób dorosłych i prowadzenia dla nich rehabilitacji. Gdzie w tym wszystkim będą w przyszłości nasze dzieci? Zostaną zepchnięte na bok, albo zostanie ograniczona im liczba terapii, albo umrze śmiercią naturalną rehabilitacja dzieci w Rawiczu. To już nie będzie kłopot ani pana burmistrza, ani radnych, tylko nas, rodziców. Ubolewamy nad tym, iż pominięto nas całkowicie i nikt nie liczy się z potrzebami naszych dzieci. Mając na uwadze powyższe wątpliwości na działania pana burmistrza i radnych, mówimy stanowczo nie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radny.
Uważamy, że przeniesienie placówki, z której usług my obecnie korzystamy, spowoduje pogorszenie jakości i dostępności świadczeń, które są nam udzielane. Nasze obawy nie są bezpodstawne, ponieważ przed kilku laty SP ZOZ Centrum Rehabilitacji pozbawiono kontraktu na rehabilitację dorosłych, oddając go w ręce przychodni prywatnej. Wówczas to dzięki staraniom i zaangażowaniu pani kierownik Elżbiety Koszarek, pracowników oraz kobiet, które przez pół roku zostały pozbawione możliwości korzystania z rehabilitacji finansowanej przez NFZ, uzyskano kontrakt na rehabilitację ogólnoustrojową adresowaną dla osób po przebytym nowotworze piersi, z którego co roku korzystać może coraz większa liczba pacjentów. Wiele z nas, zanim trafiło do placówki przy ulicy Sarnowskiej 9A, szukało opieki w placówkach świadczących usługi szeroko pojętej rehabilitacji, ale dopiero w tutejszym centrum otrzymałyśmy kompleksową opiekę rehabilitacyjną dostosowaną ściśle do jednostki chorobowej, z którą przyszło nam się zmierzyć. Wśród nas są również kobiety, które nadal borykają się z problemem własnej akceptacji po operacji i tym samym niemożności wyjścia na zewnątrz. To właśnie dzięki tej małej placówce świadczącej usługi adresowane dla dwóch grup pacjentów, te osoby mogły do tej pory korzystać z rehabilitacji, która uchroniła je przed trwałym kalectwem. W placówce przy szpitalu niestety te osoby czułyby się naznaczone i w związku z tym pewnie wolały pozostać w domu, nie zwracając uwagi na konsekwencje zdrowotne wynikające z zaniechania fachowego usprawnienia.
Mamy też na uwadze te wszystkie kobiety, które są właśnie operowane lub z rakiem piersi przyjdzie im się zmierzyć w niedalekiej lub dalszej przyszłości. To właśnie one będą potrzebowały małej placówki, która będzie posiadała odrębne gabinety, dzięki czemu może dostosować godziny zabiegów do aktualnego stanu zdrowia pacjenta. Decyzję o likwidacji SPZOZ-u, Centrum Rehabilitacji Ośrodka Osób Niepełnosprawnych, mieszczącej się przy ulicy Sarnowskiej 9A, jaką Państwo podejmiecie, będzie tak samo nieodwracalne, jak pogłębiające się nasze kalectwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tak jak Państwo wiedzą, czekamy na tą listę propozycji dotyczącą ewentualnego dostosowania pomieszczeń ośrodka rehabilitacji przy szpitalu. No, te obawy Państwa, one wypływały na tym spotkaniu, które było. Także no, nie chcemy tutaj odpowiadać i w tej chwili prowadzić dyskusji, dopóki nie porozmawiamy na temat możliwości rozwiania tych wszystkich obaw, które Państwo tutaj złożyli, które były wcześniej również artykułowane, także niech Państwo nie traktują, że to jest jakieś pozbycie się Państwa czy pozbycie dyskusji, ale mimo wszystko chcielibyśmy zakończyć najpierw tą rozmowę nad możliwością dostosowania, żeby później można oceniać, czy to jest tak, jakby Państwo oczekiwali. Także tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Przyjemność przedstawić Państwu stypendystów Nadzieje Olimpijskie na 2016 rok. Zacznijmy zatem. Pierwsza stypendystka reprezentuje uczniowski pływacki klub sportowy Wodnik Rawicz.